Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy na kanale Fajny Ruch. Kolejny odcinek serii Fajne zabawy z fajnym ruchem. Dziś moja ulubiona zabawa. A bum, cika bum. Musimy się nauczyć tekstu, trudny, także sprężcie się, żeby zapamiętać. Najpierw ja, potem wy. A bum, cika bum.
A bum, cika bum.
A bum, cika raka, cika raka, cika bum.
A bum, cika raka, cika raka, cika bum.
Aha!
Aha.
Oh yeah!
Oh yeah.
One more time!
One more time.
Mamy elementy języka angielskiego. Dobra, e, przełączamy programy. Program kulinarny. Pani kręcone włosy jeździ po różnych restauracjach, ocenia, czy dobrze gotują. E, jak się ta pani nazywa?
Magda Gessler.
Dobra, to Magda Gessler teraz do wszystkich w takim dużym garnku będzie gotowała zupę do nas. Najpierw pomieszamy, najpierw ja, potem wy. A bum, cika bum!
A bum, cika bum.
A bum, cika raka, cika raka, cika bum!
A bum, cika raka, cika raka, cika bum.
Spróbujemy, czy dobra. Aha!
Aha.
Bardzo dobra. Oh yeah!
Oh yeah.
I wyrzucamy łyżeczkę. One more time!
One more time.
Przełączamy programy, a tam programy muzyczne. I jakaś piosenka, pierwszy w tle gitarzysta. A bum, cika bum!
A bum, cika bum.
A bum, cika raka, cika raka, cika bum!
A bum, cika raka, cika raka, cika bum.
I w dół gitara. Aha! W górę. Oh yeah!
Oh yeah.
I jak na każdym koncercie rockowym porządnym rozwalamy na koniec gitarę. One more time!
One more time.
A tam dalej w tle za gitarzystą perkusista. A bum, cika bum!
A bum, cika bum.
A bum, cika raka, cika raka, cika bum!
A bum, cika raka, cika raka, cika.
I górny bęben. Aha! Dolny. Oh yeah!
Oh yeah.
I wyrzucamy pałeczki za siebie. One more time!
One more time.
Dobra, przyłączamy programy, a tam programy sportowe. I pierwsze co? Gala boksu. A bum, cika bum!
A bum, cika bum.
A bum, cika raka, cika raka, cika bum!
A bum, cika raka, cika raka, cika.
I teraz taki cios, knockout w powolnym tempie. Aha!
Aha.
Oh yeah!
Oh yeah.
I pokazujemy, że wygraliśmy. One more time!
One more time.
Dobra, to uwaga, to teraz siatkówka. Odbicia sposobem górnym. A bum, cika bum!
A bum, cika bum.
I zmiana góra-dół. A bum, cika, raka, cika, raka, cika, bum. Teraz wy.
A bum, cika raka, cika raka, cika bum.
I uwaga, mamy teraz piłkę meczową w tiebreaku i jeszcze serwis. Podrzucamy piłkę. Aha!
Aha.
I uwaga, oh yeah!
Oh yeah.
I wpadła serwisowy one more time!
One more time.
Uwaga, piłka nożna, piłka na podłodze, na trawie, stopa na piłce i zmieniamy stopy. A bum, cika, bum. Teraz dopiero wy.
A bum, cika bum.
A teraz taki scyzoryk wokół piłki. Najpierw ja, Miłosz, potem dopiero wy. A bum, cika, raka, cika, raka, cika, bum. Teraz wy.
A bum, cika raka, cika raka, cika.
I mamy rzut karny. Piłkę stawiamy trochę do tyłu. Aha!
Aha.
Strzelamy. Oh yeah!
Oh yeah.
I brameczka. One more time! Jakaś cieszynka, koszykówka, kozłujemy. A bum, cika, bum.
Teraz tak między nogami. A bum, cika, raka, cika, raka, cika, bum.
A bum, cika, raka, cika, raka, cika, bum.
I mamy rzuty osobiste. Piłka w rękach. Aha!
Aha.
Rzucamy. Oh yeah!
Oh yeah.
I wpadło, cieszymy się. One more time!
One more time.
To uwaga, uwaga, teraz sporty zimowe. Siadamy na belce, skoki narciarskie i w tych torach nam się strasznie będą nogi trzęsły. A bum, cika, bum!
A bum, cika, bum.
A teraz polecimy daleko, także popatrzcie. A bum, cika, raka, cika, raka, cika, bum. Teraz wy. A bum!
Cika, raka, cika, raka, cika,
I na koniec, żeby były dobre noty, to lądowanie musi być telemarkiem. Aha!
Aha.
Machamy do wszystkich. Oh yeah!
Oh yeah.
I narty do góry w gestie zwycięstwa. One more time!
One more time.
Dobra. To po skokach, zwłaszcza Piotrek Żyła, dyskoteka. A bum, cika bum!
A bum, cika bum.
A bum, cika raka, cika raka, cika bum.
A bum, cika raka, cika raka, cika bum.
Aha!
Aha.
Oh yeah!
Oh yeah.
I co? One more time!
One more time.
Dobra. To teraz przełączamy, a tam taka telewizja, gdzie często, gęsto nadawane są msze w kościele. Uwaga, ksiądz. A bum, cika bum.
A bum, cika bum.
A bum, cika raka, cika raka, cika bum.
A bum, cika raka, cika raka, cika bum.
Oho!
Aha.
Oh yeah!
Oh yeah.
One more time!
One more time.
Dobra, i uwaga, teraz straszna kolejka do ubikacji, a nam się chce siku, musimy wytrzymać. Uwaga, o bum, cika bum!
A bum, cika bum.
A bum, cika raka, cika raka, cika bum!
A bum, cika raka, cika raka, cika bum.
I w końcu nasza kolej, otwieramy drzwi. Aha! A teraz chłopcy inaczej, dziewczyny inaczej. Oh yeah! Ale wszyscy myją ręce. One more time! I ostatnie, u nas w domu, na spokojnie. Otwieramy drzwi, bo nie ma kolejki. Ściągamy gatki, siadamy na kibelek. I uwaga, niekiedy jest taka sytuacja, że my chcemy, ale tam nie współpracuje tył i trzeba troszkę się pomęczyć. Zażywa się to zatwardzenie. Dobra, gotowi? O bum, cika bum!
A bum, cika bum.
A bum, cika raka, cika raka, cika bum!
A bum, cika raka, cika raka, cika.
I w końcu poszło. Aha! Papier toaletowy. Oh yeah!
Oh yeah.
No i trzeba wytrze- wytrzeć tyłek. One more time! Dobra. Tak, na koniec każdego odcinka e, chciałbym wam pokazać e, fajne, moim zdaniem, zabawki. E, weźcie sobie <clears throat> Spidermany.
Spider-Man!
Każdy jedną.
Spider-Man!
Ja tylko pokażę, dajcie od Miłosza, rozpakowujemy nowe. E, fakt, że one długo e, nie pociągną, ale
Ale to trzeba zrobić na szybach.
Na szybach. Także teraz e, pokażę wam tylko naszego Spidermana.
Tak, proszę. I teraz pójdziemy. E, ja wezmę i pójdziemy teraz nie do domu, tylko pójdziemy do samochodu.
Do domu.
Idziemy do samochodu. Chodźcie i rzucimy na szybę auta. Do domu nie, bo mama by była zła, by musiała myć e, jeszcze raz okna przed świętami.
Spiderman!
Dobra, dobra, teraz tak. Oddalcie się i rzućcie jak najwyżej e, na szybę. Dawać. No. I co?
Jezus!
No czekaj, czekaj, on sobie sam poradzi. One powinny schodzić. A czy będą schodzić, to się okaże.
O, Miłosza schodzi.
O, czekajcie, bo zielony chyba, nie wiem, czy mam brudne auto?
Patrz, co on robi.
Chyba tak, bo za bardzo, za bardzo nie chcą ruszyć.
O, Musia odkryje.
Dobra, robimy w takim razie, weźcie je.
Na drugim aucie.
Jednak nie na drugim aucie, tylko weźmiemy na szybie. Jednak ona mamy.
Mama się nie...
Uwaga, uwaga.
Rzucamy!
Rzucamy. No, dawaj, dawaj.
O!
Dobra, jak?
O, schodzą.
Teraz chodzą.
O, leci, leci!
O, Miłosza od razu zeszła.
Chodzą, chodzą. Nie wiem, czy widać.
Trzeba tylko zabrać.
Widać. Teraz chodzą.
Spidermana trzeba zabrać.
Dobra.
Oddasz mi tata mój?
Podać mój.
Dobra. O.
Jeszcze raz.
Dobra, to jeszcze raz. Okej. Tylko ja, żeby, żeby
Jeszcze raz podajcie mi mój.
Michał, uważaj!
było widać. No.
Luzia, podaj.
Mam tu twoje.
Mhm.
Dobra, jeszcze raz rzucacie. No, dawać. Może wyżej rzućcie.
A, Miłosz ma.
Ale podaj mi.
Tak, rzucamy. Rzućcie wyżej. No, ale wyżej żeście rzucili.
Zahaczyło z włosami.
Jeszcze raz.
Dobra, no to ostatni raz. Wyżej.
No ja trzeba podać.
Wy, Zuza, wyżej to znaczy do góry, a nie w dół.
<laughs> Wiem, bo mi się źle
Miłosz.
No, proszę.
zrobiło.
Dzięki.
Do góry jak najwyżej. O, tylko jeszcze trzeba trafić. I co, schodzą?
O Jezus, mi się zaczepiło.
Jest.
<laughs> Nie o to, co trzeba.
<laughs>
Ale trzyma się.
Schodzą.
Nawet nie na oknie.
Ten zielony jakoś nam tam został troszeczkę. Nie, też stwierdził, że schodzi. Dobra, okej. Okay.
Pa.
Dziękujemy.
Pa.
Do zobaczenia.
Nie.
Miłosz, ty też się tu pokaż.
Do zobaczenia.